Cześć widzowie, dzisiaj przenosimy się na ulicę Grójecką. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam bardzo ciekawą ciekawostkę, a mianowicie musimy pojechać za tym autobusem o numerze bardzo niepodejrzanym, Szczęśliwice, tutaj 5212. Dojeżdżamy na skrzyżowanie bardzo ciekawej ulicy, która w ogóle nie jest ciekawa. Karola Dickensa, skrzyżowanie z Grójecką. Tutaj mamy taki znak. Gdzie lecisz? O, proszę. Biblioteka dla dzieci numer 68, 420 metrów. Myślę, że to coś może znaczyć. Ulica Grójecka, skrzyżowanie z Dickensa, co samo w sobie już jest bardzo podejrzane. Numer 68, 420 metrów. Myślę, że autor tego znaku chciał tutaj zaszyfrować literę 69, ale 420 i ulica Dickensa to może coś naprawdę mocnego znaczyć. To jest ostrzeżenie, jeśli tam wejdziecie, możecie wyjść inni, albo w ogóle nie wyjść, albo nie wyjść na własnych siłach. Więc uważajcie, biblioteka dla dzieci numer 68, 420 metrów od skrzyżowania Grójeckiej z ulicą Dickensa. Dobra, tak by the way, to teraz trzeba pójść na drugą ciekawostkę, którą dla Was przyszykowałem. Znajduje się ona pół świata stąd. Kurde, no idź szybciej. Przenosimy się na Zatokę Hudsona. Żeby pokazać tą ciekawostkę, trzeba włączyć satelitę. Mamy tutaj taki mały pipek. Idziemy tam. Jak widzimy, tutaj jest taki sam drugi pipek. Nazywa się Walrus Island, czyli Wyspa Morsa. A ten drugi pipek nazywa się... Gdzie lecisz? Opa. Nazywa się Benkas Island. Nie wiem, co to znaczy. Zobaczmy. Aha. Dobra. Rozumiem. Pewnie jakieś nazwisko. I teraz przenieśmy się na domyślną. Widzicie? Widzicie?
Widzicie? Włączyłem teren. O, jest mały zarys. Widzicie, jest niewidoczny z daleka. A nie, no jest widoczny, ale nikt kuźwa nie używa tego, tylko używają wszyscy domyślnej. Czyli ewidentnie kanadyjskie służby specjalne chciały tutaj coś zatuszować przed nami. A tak by the way, to co to jest? Wow, wow. Co to? A ale jaskrawe w ryj wali. W każdym razie nie wiem, co tu jest, ale to jest ciekawe bardzo. Ponieważ... O, co to? Co? Co to? Przeczytajcie sobie tą nazwę, to... Co to jest? Pokażcie mi to. Co to jest? Czemu pół wyspy ma ponad 3 czwarte albo 2 trzecie? Nie wiem, nie znam się. Co jest? O, ciekawe bardzo. Nottingham Island. Tak? To jest jakieś miasto? Zobaczmy na satelicie, jak to wygląda. Ale wracając do tamtej Aha, no tak, po Kanadzie znając się tutaj, kuźde, to jest to. Urbanizacja 1%. A w ogóle zobaczmy, urbanizacja Kanady. Urbanizacja w Kanadzie. Ile? Co? Co? 80%? Jak? A, w miastach. W ogóle ile jest miast? Ale tam jest strasznie mało. No patrzcie. Największe aglomeracje miejskie tworzą Toronto, Montreal, Ottawa, Winnipeg, jeszcze jakieś coś, czego nikt nie zna. Edmonton, to znam. Społeczeństwo Kanady jest co? Z wyższym wykształceniem do 40% osób. No to teraz zobaczmy wykształcenie w Polsce. Wykształcenie w Polsce. Co robisz? Polsce.
O kurde. Chyba 72. Dobra, trudno. To niepotrzebne, to będzie nam jeszcze pewnie potrzebne. Ale widzicie, tutaj służby w Kanadzie chciały ewidentnie zatuszować wyspę Morsa, która składa się z dwóch części i tutaj jednego półwyspu, półwysep na wyspie Morsa i tutaj mamy, widać widoczne takie coś, pixel art. Ktoś się naprawdę postarał. Dobra. Tak. Zmierz. Widzicie, prawie 1,5 kilometra. No. O co chodzi? Odcinek nagrywam, idź. Za 5 minut wejdź. No. Dobra. Widzicie, 1,5 kilometra ma wyspa Morsa i ta wyspa, która nic nie znaczy, Benkas. To ile mi, dobra. No widzicie. Ona też ma jakiś półwysep. Wow. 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 Widzicie? Patrzcie to. Ona jest większa. Obstawiam, że ma jakieś 10 kilometrów. O, dobrze zgadłem. Haha, łatwo. No widzicie, tutaj władze w Kanadzie naprawdę chciały zatuszować coś. Może tam są jakieś obiekty wojskowe, albo po prostu satelita jest za słaba. <laughs> Wątpię w to akurat. Dobra. Czy mam jakąś trzecią ciekawostkę? Nie mam. Mogę wam jeszcze pokazać ewidentnie jeszcze ciekawą rzecz. Znajduje się ona, nie wiem, gdzieś tu daleko bardzo. Alert. I nie chodzi tu o alert cringe'owości, bo na tym kanale to ona jest zbytnio duża. Ale chodzi mi o to, że to jest najbardziej wysunięty punkt zamieszkania na całym świecie. Nawet mają kawiarnię. O, zobaczmy opinię tego. Ej, no ale dobra opinia. 4,6. Uuu. Ale naprawdę nie. O! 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 Co to jest? Co to? Co to za liść? Czerwony chcieli zatuszować? Co to za nielegalne substancje są tutaj? Czy oni tutaj parzą herbatkę z ziół, nie takich, które powinno się parzyć? Co? A tak wygląda całe miastko. Niepozornie, ale fajne. Giga. No nie wiem, czy dałbym za to 4,6 gwiazdki. Wow. To jest jakieś zdjęcie z 70 roku, a co wy mi tu piszecie, że to jest z grudzień 2022?
Wow! Zmrożone pączki. Lód gratis. Dobra, w każdym razie tyle się dowiedzieliśmy o tej bardzo podejrzanej kawiarni. I tą oto ciekawostką pożegnałbym was. Chwila, jeszcze coś tutaj było? Nie, już nic nie ma. Tylko lodowce w Finlandii i nie wiem, w jakichś innych krajach. Dobrze, żegnam.